Z piecami, gdzie mamy problem z mieszkańcami z węglem. To jest...
Przy piecach jest wysokie dofinansowanie, prawda, ale na dzień dzisiejszy mamy niespełna połowę piecy zrealizowanych.
Bardzo proszę zachęcić mieszkańców.
Znaczy, no z tego co ja wiem, to jest zainteresowanie na piece gazowe, no, a u nas w gminie Szerzyny no, skończyło się już.
Jeżeli gazowe, dokładnie.
No i
Była mała ilość pieców, jeżeli chodzi o, o piece gazowe.
w przeliczeniu teraz ci mieszkańcy, którzy mają piece węglowe, no to y, praktycznie wychodzi w taki samej korzyść, jak, jak raczej takie same koszty jak, jak gazowe, więc no wiadomo, że lepiej jest z gazem, nie?
Też, drodzy Państwo, ilość piecy gazowych, jak i na inne paliwa stałe kalkulowaliśmy w oparciu o ankiety, które składali mieszkańcy.
Ankiety i
W trakcie pomiędzy złożeniem wniosku, wdrożeniem do realizacji, a więc w okresie dwóch lat, upłynęło, czy zmieniło się na tyle podejście mieszkańców, drodzy Państwo.
I byli zorientowani.
I urząd też nie ma na to kompletnie wpływu. Żeby móc rozliczyć i wywiązać się ze wskaźników, co najmniej pięćdziesiąt procent wartości wskaźnika musi być osiągnięte.
No a jeśli nie będzie chętnych więcej, jak to wygląda?
No to jest tragedia. To mamy, to, to mamy problem. No musimy znaleźć połowę chętnych, drodzy Państwo.
A nie można, nie można tego przekwalifikować, żeby było
niespełna.
Nie.
właśnie więcej tych pieców gazowych?
Nie, to po prostu to ilość tych piecy wynikała, tak jak tutaj pan wójt powiedział, z ankiet, ale z programu niskiej emisji, gdzie, tak powiem, było wskazane ilość tych piecy. Zgodnie z tym programem my jako gmina, wnioskodawca mogliśmy określić tą ilość piecy zapotrzebowania. Piece gazowe są w ramach jednego projektu, a piece stałe w ramach drugiego projektu. I te ilości musiały ściśle być związane z tym naszym programem niskiej emisji.
Jak jest, jestem przy głosie jeszcze, to zapytam, czy będzie szansa na jakie właśnie dofinansowanie do pieców gazowych? Czy będą jakieś projekty, które...
Cały czas jest szansa w ramach programu rządowego Czyste Powietrze.
które...
Wojewódzkie Fundusze Ochrony Środowiska serdecznie zapraszają do udziału w tym programie, więc na dzień dzisiejszy...
Jak tam projekt jeszcze wygląda? Jak to wygląda dokładnie? Czy to musi mieszkaniec włożyć środki własne w całości, później jest zwrot, czy...
Ale co? O nasz projekt się pan pyta, czy o Czyste Powietrze?
Nie, nie, o czyste powietrze.
O Czyste Powietrze, tak, jest to w formie, tak powiem, refundacji. Czyli najpierw się wykłada swoje pieniążki. Można się starać bodajże o pożyczkę w jakimś stopniu umarzalną.
Jakie tam jest dofinansowanie?
W zależności od dochodu mieszkańca. Sięga, tak powiem, od, od trzydziestu procent do siedemdziesięciu procent bodajże.
Maksymalnie pięćdziesiąt trzy procent, pięćdziesiąt trzy tysiące.
Czyli jest dzisiaj.
Maksymalnie pięćdziesiąt trzy tysiące złotych.
Czyli mieszkańcy, którzy mają najniższe dochody, bo takie osoby również się do nas zgłaszały do urzędu.
Czyli im niższy dochód jest, tym wyższe dofinansowanie.
Są mieszkańcy, którzy siedemdziesiąt procent maksimum uzyskali dofinansowanie.
I program jest otwarty, tam jest nieograniczona liczba środków. Jedynym, jedynym barierą jest odległość, prawda? Chociaż mamy już teraz przedstawiciela w Tarnowie, gdzie te wnioski są, są wypełniane.
Delegatura w Tarnowie.
Wracając jeszcze do, do pytania dotyczącego inwestycji, bo one zostało zadane, czy nie powinniśmy, czy nie powinniśmy dokładać, drodzy Państwo, byłoby pewnie rozrzutnością, jeżeli byśmy dokładali kwoty, które są wygórowane. Zwrócę Państwu uwagę chociażby na y, zadanie związane z realizacją punktu segregacji odpadów komunalnych. Mówiłem o tym na poprzedniej sesji i Państwo też obserwowali na Biuletynie Informacji Publicznej, jak wyglądały nasze zmagania się, żeby wyłonić wykonawcę. Przetarg pierwszy, który został ogłoszony w poprzednim roku przy kosztorysie w granicach jeden milion sto osiemdziesiąt tysięcy złotych. Oferta, która została złożona, było to dwa miliony,
O milion więcej.
dwa miliony sto, mogę się pomylić, dwa miliony sto tysięcy złotych z groszami, czyli dwukrotnie wyższy. Przetarg został unieważniony. Kolejne postępowanie przetargowe, nikt się nie zgłosił. Kolejne postępowanie przetargowe, nikt się nie zgłosił. W trzecim przetargu oferta, która wpłynęła, była na jeden milion dziewięćset tysięcy złotych z, z groszami. Również został unieważniony. Kolejne postępowanie przetargowe, nikt się nie zgłosił. W ostatnim postępowaniu przetargowym oferta, która wpłynęła na kwotę jeden milion dwieście sześćdziesiąt siedem tysięcy złotych. Czy nie warto było próbować, drodzy Państwo, tylko dokładać? Gdybyśmy postępowali tym tokiem myślenia pana wiceprzewodniczącego, dołożyłby milion złotych. Dołożyłby milion złotych.
Ale panie wójcie, to ja tutaj nie zgodzę.
Więc, drodzy Państwo, patrzymy, jakie są ceny na rynku, które są wygórowane.
Tu chodziło wtedy o całkiem inne przetargi.
Patrzymy, jakie ceny są na rynku, które są wygórowane i ta polityka cenowa obecnie, ze względu na ograniczoną liczbę także wykonawców, ze względu na wzrost wartości materiałów, jest zupełnie nieproporcjonalna do tego, co było jeszcze przed kilkoma latami. Zwróćcie uwagę na kolejny projekt, gdzie mamy problem z znalezieniem wykonawcy i też ta cena, czy jedna oferta, która wpłynęła, była mocno wygórowana.
Ale panie wójcie, bo się odsuwamy od tego całości już.
Więc nie, ja się nie odsuwam, tylko pokazuję, że nie zawsze warto dokładać, jeżeli widzimy, że cena w przetargu znacząco odbiega od wartości kosztorysowej.
Bardzo.
W projekcie na punkt segregacji odpadów komunalnych, bo jesteśmy, przypomnę, w punkcie wieloletniej prognozy finansowej, ze względu na to, że podjęliśmy ryzyko kilku przetargów, dokładamy tylko do tego, co mieliśmy w budżecie, sześćdziesiąt, no, około dwieście tysięcy złotych zamiast miliona.
Tak wygląda dzisiaj rynek zamówień publicznych, panie przewodniczący. Jeżeli chodzi o altanę w Czernej, nie dlatego rozstrzygnęliśmy, że cena była wygórowana, bo cena akurat w odniesieniu do tamtego zadania nie odbiegała znacząco od wartości kosztorysowej. Natomiast miałem, czy mieliśmy znaczące wątpliwości co do rzetelności podmiotu, który występował w tym postępowaniu przetargowym. Bo adres, który został wskazany w Tarnowie na Kochanowskiego trzydzieści, po zajechaniu tam nie zastaliśmy takiego podmiotu nigdzie, panie przewodniczący. To tak, żeby było zupełnie jasne. Bo sprawdzamy także firmy, które ubiegają się z, o zamówienia publiczne. Są również firmy w teczce.
Ja chciałem tylko dopytać, co w sytuacji, kiedy nie uda nam się zrealizować projektu termomodernizacji w szkołach.
Jeżeli by, nie daj Boże, odpukać, nie udało nam się zrealizować tego projektu, to za kwotę, która stanowiła wkład własny w tym projekcie, będę chciał wykonać zakres węższy, mniejszy, aczkolwiek poprawiający tą efektywność energetyczną, chyba, chyba że Zarząd Województwa Małopolskiego jeszcze w tej perspektywie finansowej takie zamiary są, nie wiadomo, czy będą oszczędności, czy będzie zgoda Komisji Europejskiej, ogłosi nowe postępowanie w tym zakresie, bądź też Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska.
Jeżeli chodzi o to, o tą termomodernizację, to ja po raz kolejny tutaj apeluję, oczywiście o szkołę w Czernej. Mówię, to jest priorytet, wymiana pieca. To już wielokrotnie po, po, po podnosiłem tutaj i dalej podnoszę.
W pełni się zgadzam.
Jest to naprawdę ważne i niecierpiące zwłoki.
Doraźnie ta sytuacja została rozwiązana, czy też podratowana. Ten remont pozwolił nam kolejny sezon grzewczy wytrzymać i, i zapewnić ciepło w budynku szkoły. W pełni się zgadzam, że w Czernej jest najpilniejsza potrzeba w zakresie wymiany kotła grzewczego.
Dobrze, jeszcze jakieś pytania? Jaka była opinia Komisji Zdrowia?
Pozytywna.
Czytam uchwałę Rady Gminy Szerzyny w sprawie zmieniającej wieloletnią prognozę finansową Gminy Szerzyny na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. Omijam podstawy prawne. Rada Gminy Szerzyny uchwala co następuje. Paragraf numer jeden. W uchwale numer cztery łamane przez trzydzieści łamane przez dwa tysiące osiemnaście Rady Gminy Szerzyny z dnia dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Szerzyny na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dziewięć wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy. Załącznik numer jeden do niniejszej uchwały składającej się z tabeli głównej, tabeli zawierającej wielkości informacyjne i kontrolne otrzymuje brzmienie jak załącznik numer jeden do niniejszej uchwały. Punkt drugi. Załącznik numer dwa obejmujący wykaz planowanych do realizacji przedsięwzięć otrzymuje brzmienie jak załącznik numer dwa do niniejszej uchwały. Punkt trzeci. Załącznik numer trzy obejmujący objaśnienia przyjętych wielkości otrzymuje brzmienie jak załącznik numer trzy do niniejszej uchwały. Punkt drugi. Wykonanie uchwały zleca się wójtowi gminy Szerzyny. Punkt trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa radnych? Przechodzimy do głosowania.
Bąk Sylwester. Ciąbor Andrzej. Furman Cyprian. Gogola Bartłomiej.
Wstrzymuję się.
Górski Piotr.
Wstrzymuję się.
Juda Paweł.
Jestem za.
Klisiewicz Roman. Kołek Tadeusz. Mikos Anna.
Jestem za.
Mikrut Wojciech.
Jestem za.
Mitoraj Michał wstrzymuje się. Poliwka Kazimierz. Pyzik Tadeusz. Płota Mariusz.
Wstrzymuję się. Przechodzimy do punktu następnego. Informacja przewodniczącego Rady Gminy o działaniach podejmowanych w zakresie międzysesyjnym. Moje działania międzysesyjne to cotygodniowy dyżur w gminie, ponadto zwoływanie sesji również przy uczestniczeniu w komisji. czwartego kwietnia wspólnie z wiceprzewodniczącym Rady Gminy, jak i panem Michałem, jak i również panem Piotrem uczestniczyliśmy w spotkaniem, w spotkaniu z panem starostą odnośnie mostu w Jabłonicy i odnośnie drogi czy chodnika przy drodze powiatowej w Swoszowej. dwudziestego szóstego maja zebranie Rady Sołeckiej w Ołpinach. dwudziestego ósmego maja Komisja Oświatowa w sprawie rozpatrzenia prośby o pomoc w sprawie utrzymania zatrudnienia na stanowisku nauczyciela w Szkole Podstawowej w Ołpinach. dwudziestego maja na zaproszenie pani dyrektor przedszkola w Ołpinach wspólnie z radnymi z Ołpin uczestniczyliśmy w Dniu Rodziny. Bardzo dziękuję pani dyrektor za zaproszenie. Wczoraj komisje, wspólne komisje zdrowia, rewizyjna i budżetowa. I dzisiaj sesja. Dziękuję. Przechodzimy do punktu następnego. Sprawozdanie z działalności wójta gminy w okresie międzysesyjnym.
Panie Przewodniczący, Panie Przewodniczący, Państwo Radni, tak w skrócie w trakcie moją działalność w trakcie pomiędzysesyjnym, głównie tą związaną poza bieżącą pracą w Urzędzie Gminy. czwartego piątego kwietnia przebywałem w Żywcu na szkoleniu finansowanym ze środków unijnych dla wójtów i pracowników urzędów. dziewiątego kwietnia w Krakowie spotkanie z panem marszałkiem Witoldem Kozłowskim w sprawie małych grantów i finansowania projektów gminy Szerzyny. jedenastego kwietnia posiedzenie Rady Nadzorczej Banku Spółdzielczego w Pilźnie, oddział w Szerzynach. Od dziesiątego mniej więcej do trzydziestego, do końca kwietnia przebywałem na urlopie i tutaj ta aktywność skupiała się tylko i wyłącznie do najważniejszych decyzji. Z przerwą siedemnastego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy na zaproszenie pana, pana marszałka Witolda Kozłowskiego wziąłem udział w posiedzeniu Komisji Wspólnej Samorządów Terytorialnych i Gospodarczych Małopolski, do której pan marszałek mnie desygnował. Trzeciego maja dziesiąta Rybnicka Parada Orkiestr Dętych w Rybnicach. Szóstego maja Kraków, Balice wraz z pocztem sztandarowym z Żurowej uczestnictwo w poświęceniu samochodu strażackiego. Ósmego maja w Urzędzie Gminy pierwsze posiedzenie Rad Sołeckich i, i spotkanie z nowymi sołtysami. Dziesiątego maja spotkanie z wójtem Rzepiennika Strzyżewskiego plus z prezesem Dorzecza Białej w sprawie podłączenia naszej przyszłej strefy aktywności gospodarczej i zabezpieczenie jej w wodę z wodociągu budowanego obecnie w gminie, w gminie Rzepiennik. jedenastego maja powiatowe obchody Dnia Świętego Floriana. W dniach trzynastego osiemnastego maja przebywałem na Ukrainie. Wyjazd był finansowany przez stronę ukraińską. dwudziestego pierwszego maja w Lisiej Górze spotkanie comiesięczne wszystkich wójtów i, i burmistrzów. dwudziestego drugiego maja Małopolskie Dni Rodziny w Krakowie. Wyjazd wspólnie z mażoretkami na zaproszenie pana marszałka Kozłowskiego i spotkanie z panią premier Beatą Szydło. dwudziestego trzeciego maja spotkanie z panem prezesem Kazimierzem Sadem w sprawie organizacji wojewódzkiego przeglądu orkiestr dętych w Szerzynach, który odbędzie się dwudziestego trzeciego czerwca. dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty to mamy działania powodziowe na obszarze gminy. Tutaj serdecznie dziękuję wszystkim jednostkom Ochotniczej Straży Pożarnej za wytrwałą pracę i niesienie pomocy potrzebującym oraz wszystkim tym, którzy byli zaangażowani w to, żeby ten zakres zniszczeń ograniczyć i pomóc naszym, naszym mieszkańcom. dwudziestego piątego maja czwarty bieg papieski w Swoszowej. dwudziestego ósmego maja Dzień Samorządowca w Urzędzie Gminy. pierwszego czerwca turniej na Orliku pod moim patronatem. drugiego czerwca piknik i Dzień Rodziny w Czernej. Podziękowania dla pani dyrektor Reglowa Pedagogicznego za zorganizowanie piękne tego wydarzenia. W dniu wczorajszym udział Na spotkaniu z panem wojewodą małopolskim na uroczystości wręczenia promes, gdzie pięć zadań złożonych przez gminę Szerzyny otrzymało dofinansowanie o łącznej kwocie jeden milion osiemset sześćdziesiąt tysięcy złotych, a w dniu jutrzejszym uczestniczę w rozdaniu promes w ramach tak zwanego Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych i w dniu dzisiejszym jeszcze do południa trzydziestolecie kapłaństwa księdza Kazimierza Pszenicznego w Publicznej Szkole Podstawowej w Swoszowej. Tyle mojej aktywności zewnętrznej, poza oczywiście tą pracą w urzędzie, spotkaniami. Dziękuję.
Dziękuję. Przechodzimy do punktu następnego. Wolne wnioski, informacje. Panie wójcie, tutaj tylko zapytam odnośnie jeszcze, pan tu wspomniał na końcu, odnośnie powód, że tak powiem, kiedy będzie puszczony przetarg?
Nie chciałem tego czynić, bo pan przewodniczący już, jak pamiętam, chyba ze mną rozmawiał na ten temat, przed oficjalnym, jak się okazało, wręczeniem promes, który w dniu jutrzejszym. I nie podawałem tej informacji też publicznie ze względu na to, że pan marszałek wybrał taką formę, że w dniu jutrzejszym te promesy trafią do, do samorządów, w związku z czym nie chciałem uprzedzać tego faktu. Z punktu widzenia urzędu jest pan kierownik i jest pan kierownik Roman Gabryel. Jesteśmy gotowi do tego, żeby te postępowania uruchomić.
Panie wójcie, już pytałem o drogi, ale jeszcze